Nowy rok w środku zimy to sztucznie ustanowiona data, dlatego że nie jest to czas, w którym spływają jeszcze nowe energie. Ten nowy rok w środku zimy to troszkę tak, jakby ktoś obudził cię o pierwszej czy drugiej w nocy i powiedział: hej, wstawaj, zaczął się nowy dzień. Teoretycznie zaczął się nowy dzień, bo w kalendarzu zmieniła nam się data. Natomiast dla większości ludzi przecież ten nowy dzień zaczyna się wtedy, kiedy my widzimy, czujemy wschód słońca albo jest tuż przed wschodem słońca. Słowianie obchodzili w ogóle nowy rok wraz z początkiem wiosny i ma to głęboki, głęboki sens. W momencie, kiedy popatrzymy sobie na różne systemy, to według mnie oczywiście, bo każdy może mieć swoje zdanie i swoje odczucia, ale według mnie najbliższy przyjściom tych nowych energii jest kalendarz astrologii chińskiej, gdzie tam nowy rok jest zależny od cyklu słonecznego bądź lunarnego. Tutaj też są różne szkoły. Niemniej jednak zwykle jest to właśnie ten czas, kiedy ja czuję już powolne schodzenie nowych energii i w Polsce jest to przedwiośnie. Czyli ten taki moment zazwyczaj gdzieś w połowie lutego, od połowy lutego, gdzie nowe energie zaczynają do nas napływać. Ja nazywam się Beata Mąkolska, wspieram w rozwoju osobistym i duchowym. I w tym filmie na Waszą prośbę będzie krótkie, energetyczne podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a także parę słów o tym, jakie energie zejdą do nas właśnie na tym przedwiośniu i później będą nam towarzyszyły przez dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Ten rok sprzyjał zejściu w głąb siebie w takim kontekście, że pokazywały się nam nasze procesy, nasze schematy, nasze przekonania, to, co być może nawet myśleliśmy, że już mamy przerobione, ale okazuje się, że dotknęliśmy tego tematu w nieco innej przestrzeni bądź z innej perspektywy i jeszcze było tam coś, czemu można się przyjrzeć. Wiele ludzi odczuwało ogromne rozczarowanie w tym roku i to rozczarowanie można było bardzo często czuć w przestrzeni. Zatem jeżeli także w Twoim osobistym życiu coś nie toczyło się do końca tak, jak miałaś czy miałeś nadzieję, to, to podłączenie się pod mm, ogromną, roz, ogromne rozczarowanie bardzo dużej ilości ludzi było błyskawiczne i potęgowało wtedy taki wewnętrzny stan rozczarowania, bardzo często smutku, jakiegoś rodzaju mm, odczuwanej blokady, której nie możemy przeskoczyć. Dla wielu ludzi to było takie odczucie, że Nawet nie wiem, którędy wyjść. Widzę te ograniczenia, ale nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, jak mam do tego podejść. I jednocześnie nie było za dużo energii, żeby wykrzesać z siebie tą siłę i przebrnąć przez coś, tak? Te energie zejdą <laughs> nam w kolejnym roku. Natomiast właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym raczej odczuwaliśmy, co się dzieje w nas wewnątrz, czyli głęboka, głęboka introspekcja. To był też rok zakończeń, niemniej jednak zazwyczaj zupełnie innych niż się spodziewaliśmy, niż mieliśmy nadzieję. Także im więcej było w tobie oczekiwań, wizji, jak coś powinno być, jak coś powinno się zakończyć czy trwać, tym większe było twoje rozczarowanie. Kulminacja tego to była końcówka listopada, grudzień i jeszcze teraz ten styczeń także jest kulminacją, ym, tak jakby spojrzenia na te swoje wewnętrzne procesy. Niektórym rozjechało się po prostu <laughs> tak jakby wyobrażenie świata. Dla niektórych to było tak mocne szarpnięcie ego, że albo dokonali przeskoku na jakiś wyższy poziom, albo zdali sobie sprawę z tego, że myśleli, że coś się zmieniło, a okazało się, że się nie zmieniło. I to znowu zasiliło nam to rozczarowanie, dlatego tak dużo było tego rozczarowania. Do tych wydarzeń, które działy się w końcówce roku, gdzie każdy już tak ledwo ciągnął, to już było do tego stopnia zmęczenia w przestrzeni, że zauważyłam, że nawet ta próba generowania lęków przez mass media na wielu ludzi już po prostu nie działała, bo byli tak zmęczeni tym, co się zadziało, głównie w nich samych przez cały ten rok. I bardzo ważna jest narracja, jaką my sobie włączymy. Jeżeli dokonał się w tobie ten przeskok świadomości, jeżeli umiesz wejść w nowe myślenie, to stworzysz sobie nową narrację, bądź będziesz próbować nie tworzyć żadnej, tylko zdystansować się od tego i dzięki temu przestaniesz powielać stare schematy i nowe energie, które będą spływały teraz na przedwiośniu, pomogą Ci dźwignąć się, utworzyć jakiegoś rodzaju na przykład nowe nawyki codzienne i można by było powiedzieć, że zostawisz trochę tą starą skórę węża, tak? To, co zrzucone, zostawisz za sobą. Dokonasz, jak to <laughs> mówi się technologicznie, aktualizacji swojego oprogramowania na Ziemi. Natomiast jeżeli niestety przytrzymasz starą narrację, a pamiętajcie, że ta stara narracja, ja to tak nazywam, ale to są myśli, schematy, nawyki, które generowałaś praktycznie przez tyle, ile masz lat, tak? Bo my prawie codziennie myślimy te same myśli. Z automatu leci to samo. Więc jeżeli Przytrzymasz to, to będzie Ci bardzo trudno w nadchodzących energiach, bo one będą troszeczkę bezlitosne, a już z całą pewnością impulsywne, chaotyczne, yy, intensywne, tak? I nie odczujesz wtedy poprawy swojego życia, będziesz mieć wrażenie, że wszystko kręci się znowu w kółko tak samo, po prostu jest większy chaos. Bardzo jeszcze ważna rzecz teraz w momencie, kiedy jesteśmy jeszcze w środku tej zimy, w środku zejścia w głąb siebie i przyglądania się sobie. W momencie, kiedy wyciągasz wnioski, być może tworzysz w tym momencie jakieś plany, jakiś zarys ci się kształtuje, bo jest to świetny moment do tworzenia planów i do wyciągania wniosków. Bardzo ważnym jest, abyś nie wchodziła w poczucie winy, bądź nie wchodził w poczucie winy yy, czy odczucie porażki. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli nie rozumiesz, co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło, jeżeli za szybko wejdziesz w ten mentalny proces, muszę to zrozumieć, ale dlaczego i tak dalej, paradoksalnie przytrzymasz swój rozwój. To jest ten moment, w którym warto pracować nad postawą zaufania, że nie muszę teraz znać wszystkich odpowiedzi. Jeżeli masz ochotę zgłębić temat, co się wydarzyło, jak to na Ciebie wpłynęło, ta introspekcja, która towarzyszyła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jednocześnie przyjrzeć się temu, jak możesz Ty osobiście wykorzystać dwa tysiące dwudziesty szósty rok, te energie, które do nas spłyną, ja zachęcam do sesji ze mną, Osobiste Potencjały, przekaz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. To sesja osiemdziesięciominutowa, gdzie za pomocą pracy z kartami intuicyjnymi, z symboliką, z podświadomością przyglądamy się procesom w Tobie i potencjałom, ale także zawsze zależy mi na tym, żeby ktoś dostał konkretne wskazówki, które cechy na przykład swojego charakteru, które umiejętności może wykorzystać w danym roku. Informacje na mojej stronie beata makolska kropka p l oraz w opisie. A jeśli interesują Cię tematy związane z energią, z emocjami, z wrażliwością, zachęcam do subskrypcji kanału i do śledzenia tutaj zwłaszcza wieści energetycznych, które wrzucam w postaci shorts prawie w każdym tygodniu. Do zobaczenia na kanale. Cześć!